Witam serdecznie i na początku prośmy Pana, aby nasze myśli, pragnienia i zamiary były na większą chwałę Bożą. W Księdze Rodzaju w trzecim rozdziale widzimy historię Adama i Ewy. Szatan przychodzi i kusi ich. I najpierw zaczyna z takim niewinnym pytaniem. Czy Bóg powiedział? Nie ma tam nic złego w takim pytaniu. Czy Bóg powiedział? Czy to prawda, że Bóg powiedział? I Ewa wdaje się w dialog z szatanem. Szatan wprowadza wątpliwość, zasiewa wątpliwość i pomału prowadzi do zupełnego kłamstwa. Krok po kroczku, krok po kroczku. Przecież nie można dorównać Bogu, a to szatan sugeruje. Nagle Bóg staje się rywalem człowieka, a tak nie było. Przed grzechem nasi pierwsi rodzice byli nadzy, ale nie widzieli tego, bo jak święty Augustyn komentuje, okrywała ich chwała Boża. Teraz po grzechu muszą nakładać liście i gałązki figowe, którą zresztą i tak zwiędną, zwiędły i opadły, więc Bóg ubiera ich w skóry zwierząt. Ciekawe, że w obecnym czasie fizyczna nagość już ludzi nie dziwi. Jest jej coraz więcej. Próbuje się stworzyć raj utracony swoimi siłami. Świat alternatywny, w którym to my jesteśmy centrum. Nie niebieska planeta, ale planeta ludzkiego ego, która zamyka się na wszystko oprócz siebie tylko. Interesujące, że jak patrzymy z, z kosmosu na Ziemię, to ona jest niebieska właśnie. Ona nie jest tęczowa, jak się mówi. Ona jest niebieska, Boża. Miłość, wolność, Chrystus. Tak trzeba nam patrzeć na grzech. Miłość, wolność i Chrystus. O szczęśliwa wino, która, któraś zasłużyła mieć takiego wybawiciela, śpiewamy w Exultecie. Tylko Bóg może zmienić winę w coś dobrego.
Kiedyś dawaliśmy, dawaliśmy rekolekcje dla kobiet w jednej z wiosek i użyliśmy tego fragmentu, gdy Mojżesz podchodzi do płonącego krzewu, chce sprawdzić, co się tam dzieje. I nagle anioł mówi: stój, to miejsce jest święte, zdejmij swoje sandały. Dzisiaj w naszej Ewangelii też słyszymy to, Jezus powtarza: ja jestem. Tam też Bóg mówił: ja jestem. I potem po tych rekolekcjach przychodzi kobieta i mówi: ojcze, ja robię piwo takie i sprzedaję go, żeby dzieciaków posłać do, do żeby ich ubrać, posłać do, do, do szkoły. Ale niestety jak zaczęłam to robić już przez lata, te, te piwo, to zaczęłam sama pić. Stałam się alkoholiczką. I dzisiaj postanowiłam zdjąć te sandały alkoholizmu, bo to mi nie pozwalało przyjść do Boga. Trzeba stanąć przed Bogiem w prawdzie. Kim on, on jest? On mówi: ja jestem. Szatan to nie stwórca, to jest imitator. I pod jego podszeptami ludzkość próbuje stworzyć imitację szczęścia, radości, miłości, jedności. <laughs> Nie wierzmy w to. To jest imitator. To imitacja i nie ma nic wspólnego z oryginałem. Oryginał jest najdroższy. Kopie można kupić za grosze, zwłaszcza te chińskie. Słyszymy czasem, jak, jakiego masz, mnie stworzyłeś, to takiego masz. Jesteśmy tylko ludźmi, się mówi. Trochę uciechy nie zaszkodzi. Ale to nieprawda. Grzech to nie jest część nas. To się jak gdyby przyczepiło. Tak jak rzep się przyczepia, jak się idzie przez, przez jakieś krzaki. Żuławski, bardzo dobry alpinista, który niestety zginął w czasie operacji, gdzie chcieli, próbowali ratować człowieka, opowiada o zdradzieckiej pułapce granatów. Granaty to takie trzy szczyty. Jest tam pomiędzy drugim i trzecim jest tak zwany źleb Drega. Opada on ze skrajnej sieczkowej przełęczki na dół.
I jak się na tą, już się przejdzie te dwa szczyty, to człowiek jest bardzo zmęczony. Tam właśnie z tego źlebu Draga widać Zakopane, widać piękną taflę i sobie człowiek myśli, a to zejdę tam, będzie szybciej, bo już jestem zmęczony. No i właśnie niektórzy ludzie próbują tam iść, mimo że nawet łańcuch jest ostrzeżenie. I to jest pułapka, bo tam taka jest ładna trawka, potem są kamyczki, no i potem jest ten, ten, ten komin sto siedemdziesiąt metrów na dół. Nie ma szans, żeby ktoś prze-, przeżył. Biskup Fulton Sheen mówi o, o, o że, że jest takich siedem jak gdyby schodów grzechów. I to bardzo właśnie pokazuje, jak ten żleb Drega może być jak gdyby tym grzechem naszym. Pierwsze to jest pokusa. To właśnie taka łączka, bardzo ładna, sugestia grzechu, zmysł, wątpliwość. To jest jeszcze nie grzech. Potem brak wyraźnej postawy. Człowiek zaczyna trochę tak się zastanawiać, może tam pójść. Ja pamiętam, jak ja młody chłopiec, to żeśmy z moim bratem szli na, do, u, u, u naszej cioci na taką górkę w zimie i spuszczaliśmy takie małe kulki e, śniegowe. I taka mała kulka nagle, jak się już stoczyła na dół, to była taka wielka, że nawet dżema potrafiła łamać. Taką małą kulkę można zatrzymać tylko jak jest małą kulką, w początku. Potem już nie da rady się zatrzymać. To samo jest z grzechem. Brak postawy, położenia palcu, palca na początku, żeby zatrzymać tą kulkę. Trzeci, trzecie to już jest decyzja. Tak, idę, idę, będzie szybciej. Właśnie tym źlebem. No i czyn. Zaczynam schodzić. A tam już zaczyna się w tym żlebie takie kamyczki. I nawet jak ktoś próbuje z powrotem wrócić, to te kamyczki, ten żwirek po prostu nie pozwalają nam wyjść. Na następnym, takim piątym, e, e, takim jak gdyby schodem, to łatwość grzeszenia. Idzie się szybko na dół. Bo następne to jest konieczność grzeszenia. Już nie ma powrotu. No i w końcu w komin, jak już się wpadnie, to śmierć. Upadek i śmierć. Żyjemy w świecie, gdy się nam mówi, że wszystko można, nie ma grzechu, nie ma szatana. Czasem słuchamy spowiedzi, słucham spowiedzi, osoba mówi, proszę ojca, ja to nie mam właściwie żadnych grzechów. No nie, nie zabiłam, no nie cudzołożyłam, bo już starsza jestem, zresztą sama. No i tak wymienia ta osoba te grzechy, no i nic. No i tak człowiek słucha i myśli sobie, chciałoby się powiedzieć, no, no to pani jest niepokalanie poczęta, jak Maryja. Żadnego grzechu.
A przecież jak czytamy eh, życia świętych, to najwięksi święci czuli, że są największymi grzesznikami. Jak się przychodzi do światła, to się widzi największy mały pyłek. Najgorsze w naszej cywilizacji nie jest grzech. On był od niepamiętnych czasów. Ale nam się wmawia, że wszystko jest dobre, że grzech nie istnieje. Jesteśmy pacjentami, wiemy to. Coraz więcej psychiatrów, astrologów, wróżek, ale w żadnym wypadku nie jesteśmy grzesznikami, się nam mówi. Jesteśmy pacjentami, ale nie grzesznikami. Dusza smutna, nie można sobie znaleźć miejsca i uciekamy w alkohol, w szum, w narkotyki, ale się nam podszeptuje. To nie grzech. A my twierdzi się, że to wina Kościoła. No i niestety wygląda na to, że szatan planował tę bombę uderzeniową w Kościół i narody chrześcijańskie od dawna, od jakiegoś czasu. I obecnie jak gdyby przycisnął ten przycisk tej bomby, aby zdetonować tę bombę w najbardziej szkodliwy, ale i sprytny sposób. Zobaczmy, po odsłonięciu tych strasznych, strasznych, tragicznych skandali seksualnych wśród księży w kościele, e, zawiązał niektórym biskupom ręce. Hierarchowie nasi niestety nabrali wody w usta i zaczęli nawet bratać się z, de- z ideologiami świata. Zaprzeczać, że na przykład aborcja czy homoseksualne akty są grzechem. Tak szatan działa. Co się stało z grzechem? Jak go nie ma, to nie można go wyznać. Jak go nie wyznajemy, to nie możemy otrzymać miłosierdzia Bożego w sakramencie pokuty. Koło się zamyka. Nie ma, nie można go wyznać, nie ma miłosierdzia Bożego. W szpitalu najpierw zdiagnozuje się, co nam jest, a potem się leczy. Symptomy można leczyć w aptece, ale aby całkiem wyzdrowieć, trzeba znaleźć korzeń choroby. Pamiętajmy, grzech to nie człowiek. On się do nas tylko przyczepił i można go odczepić.
Mówi się nam tak dużo o katastrofie klimatycznej. Ziemia ginie, pali się. Ale że człowiek ginie, to nie katastrofa. Nie trzeba go ratować. Mówi się nam o recycling, aby uratować planetę. Ale nam przecież potrzeba recycling człowieka. Mówi się nam on, o canceling cultures. Trzeba skancelować grzech, a nie człowieka. Święty Ignacy mówi nam o tym, że jakby nawet nie było czasu na modlitwę, nie zapomnijmy o rachunku sumienia codziennym. To jeden dzień, ale nasze życie składa się z tych pojedynczych dni. Ja szybko obliczyłem, że jak ktoś ma osiemdziesiąt lat, to przeżył dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia dni mniej więcej. Czy rachunek sumienia pozwala dziękować za łaski dnia? Zobaczyć, gdzie szatan próbuje atakować, gdzie trzeba wzmocnić fortyfikację. Bo każdy z nas ma jakiś e, słaby punkt. Każdy z nas prawie ma inny punkt. Nie? Czasem mamy te same. Szukać, gdzie ufortyfikować naszą duszę. A potem biec do spowiedzi. Poznacie prawdę, a ona was wyzwoli i pozwoli nam zacząć na nowo. Biskup Fulton Sheen opowiada historię pewnego człowieka, który przychodził do kościoła i był tam rano, potem wychodził i wieczorem znów po południu się znów powracał do tego kościoła. I widział go tak przez miesiące. I w końcu podszedł do, do niego i zapytał, czy czegoś nie potrzebuje, czy, czy coś, coś się dzieje, że on tak się modli gorąco. I odpowiedział, że był alkoholikiem. I mimo, że przestawał pić na Wielki Post, na czterdzieści dni mu się udawało, to zaraz po poście znowu wracał i pił. Pił rano i pił po południu. Ten pijany trafił pewnego dnia do, na błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem do tego kościoła. I w momencie błogosławieństwa ogarnęło go takie chęć picia, że, że go to, to rozdzierało. Jedynym sposobem to było uciec. No, a że był pijany, to zamiast uciec z kościoła, to zaczął biec w stronę Najświętszego Sakramentu, monstrancji. I kapłan właśnie miał tą monstrancję w górze, błogosławiąc, przewrócił się tam, spadł na tych schodkach. I nagle wszystko minęło. Odwrócił się i poszedł do spowiedzi. I od tej pory nie skosztował nigdy alkoholu.
Ale teraz żyje w taki sam sposób, jak żył przedtem, ale zamienił alkohol na modlitwę. Przychodzi do kościoła, spędza czas rano i po południu. Tak, jak kiedyś spędzał czas na piciu. I chcę to czynić, mówi, do końca mojego życia, jak tylko będę potrafił, modląc się za tych, którzy są zniewoleni. To właśnie tutaj dokonał się ten recycling śmiecia, jaki człowiek czasem może być. Henry Nouwen, holenderski ksiądz, napisał taką książkę Poraniony uzdrowiciel. No ona była tak bardzo kontrowersyjna w latach sześćdziesiątych. On mówił, że każdy z nas jest poraniony. Kapłani też są poranieni. Ale mimo, że jesteśmy poranieni, dzięki Jezusowi możemy służyć, możemy głosić dobrą nowinę. Kto był najbardziej poraniony? Jezus Chrystus. Jezus najbardziej poraniony, ale staje się naszym zbawieniem. Sakrament pojednania jest łatwy. Nie idzie się do spowiedzi z radością. O, jak fajnie, idę do spowiedzi. Nie, to nas kosztuje. Szatan nas próbuje zatrzymać. Nie idź. Co o tobie sobie pomyślą? Podszeptuje. O, co sobie tam pomyślą? Przecież jesteś człowiekiem, należy ci się trochę od życia. Nie idź. Prawda wyzwala. Daje nowe życie. Nie ma przypadków, aby prawda cię uwięziła. No chyba że sprzedajesz narkotyki, no to jak prawda wyjdzie na jaw, to trzeba odsiedzieć tam ileś lat. Ale na poziomie duchowym prawda z nas zawsze wyzwala. Spadają te łapki, które z nas z różnych miejsc tak ciągną. Dobrze jest stanąć w prawdzie. Postaw na Boga. Daj Mu szansę. Postaw na jedną kartę. On mówi, jak dzisiaj w Ewangelii żeśmy słyszeli, ja jestem. Znamy password, mamy klucz. Jezus Chrystus jest wszystkim. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Dobrego dnia, szczęść Boże i do zobaczenia jutro.